Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad 7000 zł. I co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! Siema przyjacielu, przed chwilą skończyłem nagrywać wcześniejszy odcinek. No i na nim była dupa potężna, w związku z czym ja stwierdziłem, że tego tak zostawić nie mogę. Powróciłem, sprzedaję sobie tego karambita za 20 koła, jeszcze jakąś naklejkę za 80 groszy, ale nawet jej na oczy nie chcę widzieć. I miejmy nadzieję, że coś ciekawego tutaj ugotujemy z tego, tak? No bijemy się na pewno na klasyku. Ja tutaj klikam Jestera. Klikam Jestera i chcę coś Jesterowego stworzyć tutaj fajnego. Counter Strike Case, Elegant Case, Slime Case, MVP Case, Radiation styknie? Styknie. Dodajemy 3 i na standardzie w to ciśniemy. Ja naprawdę wiele battli pod rząd na standardzie przegrałem, więc liczę, że to jest mój moment. Dodatkowo przewaliłem dosyć dużo, nie chwaląc się oczywiście, w ostatnim czasie na skrzynkach, w związku z czym no to musi być ten moment, tak? Teraz po prostu musi mi oddać, nie widzę innej opcji, bo oczywiście musisz pamiętać, że po pierwsze CSGO Skins jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, nie masz 18, grać tutaj nie możesz. Proste, proste. Po drugie, musisz pamiętać, że bardzo często tu zabiera. Czego jesteśmy właśnie świadkami? No w tym momencie akurat dupnęło Emeralda, więc trochę muszę zmienić swoje podejście, ale naprawdę w ostatnim czasie giga, giga, giga dużo przewaliłem. Więc musisz o tym wiedzieć, że tu bardzo często się przegrywa, dużo częściej przegrywa niż wygrywa i musisz o tym wiedzieć. A my kończąc tą battle, wygrywamy ją po wielkiej przerwie, no ale też nie zgarniamy jakichś turbo kokosów, no 4 koła na plus. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Zawsze to fajnie, zawsze miło, lepszy ryc niż nic, ale no z drugiej strony chyba liczyliśmy na coś więcej, no nie? Ajajajajaj, ile tu ludzi ostatnio gra, ja pierdzielę. Dobra, 17 koła, co moglibyśmy za to stworzyć? Może jakiegoś szarka by za to zdupnąć? Chociaż kurde, ja tyle tych klasyków przewaliłem, że jakby zrobić jakiegoś tańszego klasyka, w sensie tańszego, no zaraz zobaczymy, jak nam wyjdzie robienie tańszego klasyka, ale mam wrażenie, że jakby zrobić coś takiego, dodać skrzynki na dwóch graczy. Na dwóch graczy na standardzie to, że pójdziemy za ciosem. Bo czekaj, ty mi nie wierzysz. Ale patrz, ile tu ostatnio pod rząd jest przewalonych na klasyku, no nie? W związku z czym ja liczę, że teraz jeszcze tak wiecie, pójdziemy za ciosem, przypieczętujemy naszą dominację. I pomoże nam w tym bot Michael, który będzie trafiał, ale nie jakoś powalenie. No co prawda, pierwszy jego drop nie do końca legitymizuje moje słowa, aczkolwiek to tylko pierwszy drop, to tylko pierwsza skrzynia. Już się powoli do niego zbliżamy, już nie tracimy 6000, a 5, więc powoli, powoli do przodu. Bloodsport za tysiaka dorzucony, w porządku, 4000 do nadrobienia.
Można powiedzieć, że tylko, ale dla mnie to jest aż 4000, to jest naprawdę dużo. Jeszcze trzy skrzynki nam zostały. MVP, ojejku. To była chyba Counter Strike Case w ogóle. Właśnie Counter Strike Case. Blood in the Water, no nie zapowiada się to ciekawie. Ojojoj, te berety też jakoś kosmicznie dużo nie są warte, jego M4, pomimo że kiepska to aż 1800 kosztuje. No i GG's. GG's. 11 koła, aż jakoś turbo z tego nie zgarnął, więc mam nadzieję, że jeżeli bym się pozbył, a pozbędę się tego Fire Serpenta i teraz tam wbiję, to przyjdę z potężną odsieczą. Takie jest założenie, chyba że to na trzech dziabiemy? Dupnijmy to na trzech. Dupnijmy to na trzech. Ja mam takowe wrażenie, że coś się z tego uda. Że coś tutaj uda nam się ugotować. Bot Alex oraz bot Michael naszymi oponentami. I proszę, proszę, żeby coś potężnego dla mnie. No pierwsza skrzynka mocno średnia, zestawiając to z wcześniejszym otwarciem. No dużo, dużo gorzej. Tam poleciał nóż za 6 koła. Imperial Plate dla mnie za 2200 zł. Bardzo fajnie, 3000. Mamy fajną przewagę nad oponentami. Dwa razy Wajsy i to są Wajsy za 6800, więc naprawdę dorzuciliśmy teraz bardzo, bardzo dużo z botem Alexem. Dorzucam jeszcze naprawdę mocne rękawice Cool Minty za 4000 zł, więc ja tutaj już powoli, już powoli czuję się jedną nogą zwycięzcą, ale to jeszcze naprawdę nie jest przesądzone. Jeszcze są skrzynie, które mogą wszystko wywrócić o 180 stopni. Przed nami Slime Case, gdzie mogą polecieć rękawice nawet za 26 tysięcy, więc jeszcze się nie cieszmy. Nie, błagam nie. 7 tysięcy, mamy to! Dorzucone perfekcyjnie 28 koła i wreszcie się trochę odkuwamy. No jeszcze nie nadrabia nam to niestety wcześniejszych filmów, ale już to ma, zaczyna mieć ręce i nogi. Sprzedam sobie to, a zostawię sobie jeszcze te jedne wajsy, bo czemu by też nie. 7,5 koła, 12 tysięcy w tym momencie. O, taka batelka za 3200. No to jest znowu klasyk, więc kurde, trochę żałuję, nie będę tego ukrywał, ale jak youtubery tworzą battle, no to ja tutaj też muszę jakoś nadgonić. Stompadr, to jest chyba Stomp w ogóle, no nie? On chyba kiedyś grał Wizako, bo dobrze się kojarzyć. O kuźwa, Prince'a dupnął! Za 15 koła, jasny gwincior, no tego się w tej battle nie spodziewałem. No ale czy taka atrakcja była warta 3000? Dla ciebie myślę, że tak, bo fajnie się patrzyło. Dla mnie, no już trochę mniej. Tak czy siak, mamy 9600. Wezmę sobie Jesterki, Boże. Ja bym sobie tutaj zrobił coś takiego. O, 9700, trochę przegiąłem. Dobra, weźmy sobie tak. A nie, ja wolę to niż All Star Case. Mi to się podoba. To i na szarku to robimy. Na szarku. Miejmy nadzieję, że zanim dopchamy. Mniej więcej tak, żeby każdy z nas wyszedł z dychą. Byłoby naprawdę, naprawdę miło. Poczekam, bo jak wiedzieliście, wariaty są na stronie. Więc może ktoś tutaj dołączy. I w międzyczasie przypomnę Ci, przyjacielu, że jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród naprawdę wielu metod płatności i co ważne, użyć kodu fijako, który daje Ci 2 zł 10 groszy na start, nawet jeżeli nic totalnie nie wpłacasz, otrzymujesz za darmo, oraz 10% bonusu do depozytu, czyli jeżeli zdecydujesz się już wpłacić, do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam, ale jeżeli byś na przykład wpłacił tysiaka, to masz 1100, wpłacisz 10 koła, masz 11 koła, więc myślę, że warto o tym wiedzieć. Powtarzam, CSGO Skins tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, nie masz 18, grać tutaj nie możesz i absolutnie do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam. Tak tylko mówię, jeżeli tak planowałeś, to z kodem fijako nie jest najgłupiej, a dlaczego to jeszcze powiem za chwilę, ale batla tutaj rozgrzana do czerwoności. Możemy zobaczyć, że już tutaj dwa dosyć ciekawe noże poleciały.
Rękawice nie najgorsze wcześniej poleciały, teraz kałachów trochę zawiodło, ale jeszcze 5 naprawdę mocarnych skrzyń przed nami, leci Karambit Crimson. Karambit Crimson, który jeżeli byłby do klasyk, wysunąłby mnie na prowadzenie i to takie wcale nie małe. No ale chyba teraz bym to prowadzenie troszkę stracił. Także jak jesteśmy na szarku, więc nie odpływajmy, nie bujajmy w obłokach. Jakże ten Knight tutaj był blisko, no on by zdecydowanie zmienił losy tej to batli. Dwie skrzynie, no musi coś tu się jeszcze wydarzyć. Kausiony, no to jest drop za 2 koła, no 1200 nawet, 1, 2, 3, 4. Oj, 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 ostatnia skrzynia Vaporwavik, ale to będzie dupa. To będzie minus, to dosyć sromotny. Oj, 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 3,5 koła na minus. Mamy 6000. Co my byśmy mogli tu jeszcze za to ciekawego wytworzyć? No to jest dosyć dobre pytanie, muszę przyznać. Myślę, że za 6 koła to sobie weźmiemy na Jesterku, aktywujemy coś takiego. Aktywuję sobie Dev Case'a, Alexiego Case'a i MVP Case'a. 6000, ojejku, nie styknie. No serio, no to Slime Case. Styknie? Stykniesz. Dobra, na standardzie, na dwóch graczy. Wiem, że w teorii to powinien być underdog, ale ja liczę, ja liczę. W sumie na tym szarku też oddało nie najgorzej. No kurde, też mi dorobiło nawet. Ale mam nadzieję, że po lewej stronie zobaczymy coś kozackiego. Na początku remis w postaci Black Tie'ów, przepraszam, jego lepszy stan, więc Michael wychodzi nam na prowadzenie, ale to jest zaledwie 700, więc jeszcze dużo do nadrobienia. Oni Taji, spokojnie to nadrabiamy. Mamy teraz fajną przewagę, 1500 polskich złotych i teraz to będzie turbo do dupy bitwa. Pomimo że zgarniam, to jestem 1500 na niej na minus, no. No trochę lipa, przyjacielu, nie będę ukrywał. Dobra, może ta skrzynia. Sekretna skrzynia można sobie spieści. 992 zł na Jesterze. I mamy Ultravioleta Skeletona, to jest drugi najlepszy drop. Błagam, przetocz się, przetoczyło się, uwaga. 6600, bardzo milusio, to mi się podoba. Mamy dychę w Kiermanie. Czyżby Emeraldzik Boży? 4,5% to jest bardzo, bardzo dużo. Mamy de facto 10% na naprawdę mocne noże tutaj. No dobra, 9, ale wiecie, o co chodzi. To jest bardzo, bardzo blisko, tak? To jest bardzo, bardzo dużo. Steel. Mamy Falchiona, no to się do tych mocnych noży nie zalicza, no ale jest to nóż w sumie. No ale mnie to nie cieszy osobiście. Proszę, dupnij. Dupnij, no nie Cerberusem, no. Ojejku, szczępę piątka w ogóle będzie fosfor. Już nie wiem, co lepsze. No nie wiem, ten Cerberus byłby lepszy. Wszystko wskazuje na to, że to ostatnie otwarcie i tak też się dzieje. Liczyłem, liczyłem, że coś tu się jeszcze uda ugotować, ale niestety nie pykło. Mówi się trudno, żyje się dalej. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że Ci się podobało i że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się do następnego. Strzała!